Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnej części budowy domku narzędziowego. W dzisiejszym odcinku będzie ciąg dalszy budowy dachu. W poprzednim odcinku przykręciłem po dwie kantówki na każdą ze stron, a chciałbym, żeby było ich minimum 5 sztuk, ale niestety zostały mi już tylko 4 sztuki 3-metrowe. Tak więc przykręcę po dwie sztuki na każdą ze stron, a później dokupię jeszcze kilka sztuk i przykręcę pomiędzy nimi. Tutaj już zaznaczyłem sobie miejsce, gdzie będzie się opierać kantówka i po drugiej stronie dokładnie tak samo. Rozstaw pomiędzy tymi kantówkami, które zaraz przykręcę, będzie około 133 cm. Pomiędzy nimi dam jeszcze te, które za chwilę dokupię. Tak więc rozstaw pomiędzy wszystkimi kantówkami będzie poniżej 70 cm. Tak więc wydaje mi się, że będzie to w miarę solidne i śmiało będzie można po tym chodzić, żeby przykręcić deski. Z przodu i z tyłu przykręciłem jeszcze po dwie kantówki, żeby jeszcze bardziej podtrzymywały dach. Chociaż powiem Wam, że naprawdę jest to solidne i wydaje mi się, że nawet jakbym teraz te deski przybił, to i tak śmiało można by było po tym chodzić. Na miejscu niestety nie było takich kantówek jak mam tutaj 8x8, ale kupiłem coś takiego 4x5, skręcę jedną z drugą i też powinno ładnie pasować. A tutaj jeszcze do każdej przykręciłem taki kątownik. Wydaje mi się, że jest to niepotrzebne, ale jak już kupiłem, to przykręciłem. Kilka sztuk gotowych, miałem to poskręcać wkrętami, ale skończyły mi się o takiej długości. Wszystkie, które już mam, są niestety za długie. Pozbijałem to gwoździkami, jest ok. Dwie sztuki już są przykręcone, tak to mniej więcej wygląda. Kolejne będą w tym miejscu i na to już pójdą deski. I tak to mniej więcej teraz wygląda. Rozstaw pomiędzy tymi kantówkami to 62-63 cm. Na to teraz przyjdą deski, ale muszę jechać do sklepu, bo skończyły mi się gwoździe. A od środka wygląda to tak. Pierwsza deska już przybita, ma ona długość 3 metry 70 cm i kolejna będzie tutaj, muszę ją tylko uciąć na 1,30 m i całość będzie miała 5 metrów. Gwoździe dokupione, kupiłem kolejne 2 kg i od razu przywiozłem sobie kilka desek i jedną rolkę papy.
I pierwszy kawałek dachu zrobiony, przybite są 4 deski, czyli mamy tutaj 80 cm. Papę zacznę układać od góry, poprzybijam ją gwoździkami, zostawię z 10 cm nieprzybitej, żeby tą, która będzie na kolejnych deskach, włożyć pod spód, żeby była zakładka i powinno być wszystko ok. Chciałem najpierw położyć cały dach i układać ją od spodu, ale jest to troszeczkę strome, deski są mokre i bardzo śliskie, tak więc pomyślałem, że przybiję najpierw kilka desek od góry, położę papę, końcówki nie będę przybijał, kolejną włożę pod spód i przybiję dwie naraz. Tutaj mam ten kawałek papy ucięty na 5 metrów, tak więc biorę go i idę z nim na dach. Nie mam niestety żadnej kamerki sportowej, żeby wejść z nią na dach, a ten aparat, którym teraz nagrywam, niestety jest za duży, tak więc nagram dopiero jak już będzie papa przybita, ten pierwszy pasek. Pierwszy kawałek papy poprzybijany gwoździkami, deski tak samo poprzybijane. Teraz pod tą włożę następny kawałek na zakładkę z 20 cm. Poprzybijam do tych desek, później kolejne deski będą tutaj, następny kawałek, później znowu deski i następny kawałek także na zakładkę i pierwsza strona dachu będzie skończona. I udało się skończyć dwie strony dachu, dokładnie zajęło to 14 godzin. Wizualnie wygląda ok, ale niestety delikatnie w jednym miejscu przecieka. Tak więc na to pójdzie jeszcze jakaś blacha trapezowa, muszę coś poszukać i kupić. Ale najpierw zrobię te dwa trójkąty z przodu i z tyłu, ale to już w kolejnym odcinku. A tymczasem dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.